Cześć widzowie, to ja, Munder Jabczak. Hi, hi. I się chciałem z wami porozmawiać o bardzo ważnej kwestii. O nie? Zjadam fifi.
Munder, spokój.
Mhm. Zjem cię fifi. <laughs> Cześć, to ja, Munder. Munder. Munder kwiatojad. Psz, u, Munder.
Nie zjadaj fifi, no Munder. Munder.
Dobra, nie będę zjadał fifi. <laughs> Cześć, to ja, Munder.
Dobra, Munder, powiedz, o czym chciałeś powiedzieć.
Ja chciałem z wami porozmawiać dzisiaj o kwestii nowej płyty Kaja. <laughs> Haha, samochody. Ja ją sobie kupuję, powiedzcie jak wy, widzowie. <laughs> Munder.
Nie zjadaj fifi, Munder, no.
Haha, Munder. <laughs>